27 wokalistów w trzech kategoriach wiekowych wzięło udział w konkursie wokalnym Zasłuchani w Janie Pawle II w ramach obchodów Dnia Papieskiego. Z taką inicjatywą wyszło Stowarzyszenie Teraz Dębica.
Ten dzień papieski związany jest z tym, że chcemy, aby dziedzictwo Jana Pawła II cały czas było obecne w naszym społeczeństwie i miało taką formę praktyczną. Zorganizowaliśmy dzisiaj konkurs wokalny, gdzie uczestnicy, gdzie młodzież śpiewa piosenki związane z Janem Pawłem II, ale również to wydarzenie jest połączone z kremówkami. Kremówkami, które były ulubionym ciastkiem, przekąską Jana Pawła II, Karola Wojtyły. Za moimi plecami jest możliwość zakupienia takiej kremówki, z której cały dochód przeznaczony jest na leczenie Krystiana Klekota.
Konkurs, który poprowadziła Dorota Szczęch, wiceprezes Stowarzyszenia Teraz Dębica, odbył się w Szkole Nr 8, bo ta placówka nosi imię papieża Jana Pawła II.
Będą przyznane nagrody pierwsze, drugie i trzecie miejsce w trzech kategoriach. Mamy również możliwość przyznania nagrody Grand Prix oraz przewidzieliśmy wyróżnienia.
Współorganizatorem, a zarazem wsparciem merytorycznym przedsięwzięcia było Muzykomania Studio i jego szefowa Ewelina Krawiec.
Jestem bardzo usatysfakcjonowana tym, że jest takie duże zainteresowanie tą tematyką, która wprowadza tyle ciepła, dobroci, miłości, że nie odczuwa się dzisiaj jakiejś takiej presji czy takiej rywalizacji zaciętej, która zazwyczaj istnieje na różnych konkursach wokalnych.
Jednak to jest rywalizacja, oni walczą o miejsca i każdy chce mieć jak najlepiej.
Tak, walczą o miejsca, ale czujemy tego ducha Jana Pawła II, który jednak jednoczy i sprawia, że jest wśród uczestników dużo serdeczności i takiej przyjacielskiej atmosfery.
Dużo jest pani uczniów, ale też innych. Jak pani ogólnie ocenia te występy?
Tak, jest dużo moich aktualnych uczniów i byłych, i przyszłych być może. Bardzo, bardzo wysoki poziom reprezentują sobą uczestnicy. No, repertuar również jest bardzo zróżnicowany, począwszy od pieśni po repertuar, piosenki, które zostały stworzone po śmierci Jana Pawła II.
Dzieci śpiewały pięknie, w każdej kategorii nie brakowało ciekawych wykonań. W jury zasiedli Malwina Koziara, Agnieszka Niedbalec, Anna Czapla, ksiądz Stanisław Chełmecki. Po przesłuchaniach jury udało się na obrady, a przed publicznością zaprezentowały się Lilia Snuzik-Śliwa, młoda, utalentowana i wielokrotnie nagradzana artystka oraz MPW Trio.
Jurorzy podziękowali wszystkim występującym za piękne wykonania, a Grand Prix konkursu zdobyła Urszula Stachowicz, która ujęła jurorów wrażliwością, muzykalnością i interpretacją wybranego przez siebie utworu.
Kocham śpiewać, przekazuję muzykę całą sobą. Tak, <laughs> nie opuszczę żadnego konkursu, <laughs> to prawda.
Julia Kita to kolejna występująca dziewczynka, która zdobyła drugie miejsce w swojej kategorii wiekowej.
Zaśpiewam Maryjo Śliczna Pani.
Dlaczego taki?
Bo ja znam tą piosenkę wcześniej, bo uczęszczam do scholi parafialnej w moim mieście. No i często to śpiewałam na różnych konkursach, też związanych z religią.
Jak podkreśla zarząd Stowarzyszenia Teraz Dębica, konkurs wokalny Zasłuchani w Janie Pawle II będzie wydarzeniem cyklicznym.